Dlaczego teściowa nie boi się śmierci? Bo już dawno zabiła w zięciu resztki radości z życia. Teściowa wpadła do studni. Zięć: i co, wyszła? Sąsiad: nie, ale echo jej narzekań nadal słychać. Zięć kupił teściowej miejsce na cmentarzu. Teściowa: po co mi to? Zięć: żebyś miała gdzie parkować swoje opinie. Dlaczego teściowa nie tonie? Bo nawet diabeł boi się ją wpuścić do piekła. Za duża konkurencja. Teściowa na pogrzebie zięcia. Jaki piękny pogrzeb. Szkoda, że nie mój. Zięć do teściowej. Mamo, jakby pani umarła, to bym płakał. Teściowa: doprawdy? Zięć: tak, z radości. Dlaczego teściowa nie gra w chowanego? Bo nikt jej nie szuka, nawet po śmierci. Teściowa w testamencie. Zostawiam zięciowi wszystko, co najgorsze, czyli siebie w pamięci. Zięć marzy o teściowej w trumnie, ale boi się, że nawet tam będzie komentować, za ciasno. Najlepszy dzień w życiu zięcia? Kiedy teściowa mówi, przyjadę na zawsze i naprawdę nie wraca.